Za urywek.
No, jak się zadzwonił telefon.
There you are.
Musimy się przerwać.
Ale jesteśmy już dorośli, przewinęliśmy filmik.
Many years ago, I promised I would help you avenge your sister's death. That day has come.
Teresa nam tłumaczy, że teraz właśnie wyruszamy na przygodę.
Today, we walk the safety of this temple The journey will not be.
Oczywiście właśnie zacznie się coś dziać, jak widzicie, wyglądamy w ogóle inaczej.
There's a chest near your caravan.
Bo tam jest nasz <laughs>
I've left a few things
Dom.
dom.
that might prove useful.
Raczej nie uznawamy tego jako dom, lecz jako wóz.
Meet me by the gates when you're ready to leave.
Tak to idziemy po nasze wyposażenie. Oczywiście właśnie jesteśmy wolni, możemy łazić gdzie chcemy. Jesteśmy w obozie cygańskim. Teraz właśnie idę po... Oj, nie ta droga. Pomyliłem się. Szlak mi zniknął. A to w drugą stronę.
Także przepraszamy za błędy, ale zaraz się.
Zaraz tam nadrobimy. Dobra, jesteśmy już przy szafie, co ja mówię, szafie.
Przy skarbie.
Skrzynie, skrzyni.
Skrzynia.
Damy do nasze oczywiście, no na razie zardzewiały miecz, lekka kusza, miksturka, psi eliksir do ozdrawiania i obroża z imieniem, oczywiście łopata do kopania skarbów.
Obroża.
Dobra, teraz użyjemy obroży, żeby nazwać tego psa. Nazywamy go może Rex. Potem jest obojętnie, bo
Część się nazywa na razie Rex.
Rex, z czego tam później zmienimy mu imię. No i dobra. Mamy założony miecz i kuszę, no to idziemy do Teresy, do wyjścia. Już nie wiem, ale zawsze w tym obozie gubię drogę.
No jak widzicie, to nie jest za mało. To jest taki mały obóz.
No naprawdę to nie jest taki mały obóz, tylko że on jest w środku lasu, jest dużo drzew. I tu można zawsze o jakieś zahaczyć.
Tak jest, tutaj się gubi droga. No niestety ścieżka nie zawsze pokazuje.
Gdzie masz łazić?
Take this.
No właśnie.
No wzięła teraz, ona nam da pieczęć z jeziora.
It is a powerful artifact, the kind of which all heroes once carried. It will grant you access to places others cannot.
Wiecie, może jak skończymy Fable, może zrobimy odcinki z Gears of War.
When necessary.
Dokładnie nie wiem.
Look down toward
Jeszcze zobaczymy.
Albo Sorwal, tak.
Albo z Halo Wars.
the seal will allow you to enter that tomb.
Jeszcze zobaczymy.
In its darkest depths lies the chamber.
A to powiemy na ostatnim odcinku.
When you come out again, you will be stronger,
Co zrobimy. Więc...
I zapraszamy do oglądania.
much.
Dobra.
Now go.
My idziemy już nad jezioro, Bauer do komnaty, do gildii. Teraz będzie czekała nas pierwsza walka. Jesteśmy... O, już pies coś wywęszył.
Jakiś skarb. No, i będziemy kopać się.
Już kopiemy.
To jest czasami śmieszne, bo się kręci wokół siebie i ogona szuka. Dobra, gumowa piłeczka. Będziemy na skróty. Skaczemy.
Może też możecie tak zrobić. Chociaż
No, żeby mieć szybciej.
ale jak dla początkujących lepiej, żeby chodzili szlakiem.
O, tam spadywamy.
Prawda, kolego?
No niestety, tak to jest. Ale tutaj jeszcze jest klucz. No jest ten takich skarbów.
Trzeba zawsze go szukać.
Wszędzie. Dobra, odblokowujemy wejście i wchodzimy do groty. Teraz będziemy mieli chyba walczyć z żukami. No przeciwnik, no nie, na pewno nie wymagający, ale później już będą naprawdę wymagający przeciwnicy, będą bossowie dochodzić, bandyci.
No, bandyci nie są też tacy mocni.
No ale trzeba, na każdego bandyty jest jakiś inny sposób. No to idziemy.
Don't be alarmed. Those beetle tops are the kills here.
Oczywiście w tą grę można grać na dwóch.
You will need to jump
No tylko, że byśmy nie mogli zagrać, bo on trzyma kamerę, a ja gram.
the water at the bottom of
Ale już od kolejnych trzech, przez kolejne trzy odcinki on będzie grał, będę trzymał kamerę, więc będziemy grali tak na zmianę. No i wielkie żuki wyskoczyły. I walka. Widzimy, mamy zardzewiały miecz, to widać w samym wyglądzie. Auć. Czasami, że dostanę. Bo te żuki takimi kulkami czasami strzelają. A. No i trzy na raz.
those green will shoot the creatures that you
I pamiętam, że tu też jakiś skarb. O, drugi klucz. Idziemy dalej. Tutaj, w tym właśnie miejscu lepiej szukać jakichś tajnych przejść, bo tu jest bardzo dużo skarbów pochowanych. Znaczy ja tutaj już znalazłem kilka no, bardzo dobrych skarbów, bo jak na początek tutaj dużo nawet w tych skarbach są, tu złoto jest.
A zaraz sami się przekonacie, zobaczycie.
No, tutaj jest wejście, już jedno z tajnych.
O! No, macie tu jedno tajne wejście, zobaczcie. Kufer ze skarbem. I zaraz zobaczycie, ile tam macie.
A mamy tam, no, jak na początkującego nawet, tylko miksturkę. Czasami wpadają inne rzeczy. O! I to jest właśnie bardzo interesujące.
shoot the to go further.
Takie coś to tylko trzeba walić albo mieczem, tak jest na niebieskie, a żółte to jest na walkę, że na kuszę albo z pistoletu. Jak sami widzicie, otworzyło się nam przejście. Później w innych zadaniach pobocznych to będzie trzeba tak szybko tak klikać bardzo szybko, bo będą się pojawiać co chwilę jakieś to nowe. Oj! Wystraszyłem się. Nie zauważyłem.
I zapomnieliśmy o tych żukach, ale nic nie szkodzi, nic nie stało.
Ale się wystraszyłem. Tych żuków nie zauważyłem, że będą wyskakiwać.
Widzicie, na razie mamy bardzo mały pasek życia.
No ale to potem można sobie powiększać.
Poprzez zdolności.
Tak jest.
A na początku najlepiej... Oj, cofnij. Zwłoki. Pamiętnik.
No tak nie przeczytamy.
Ja już tam... Jak coś sobie, ja tam go nie będę czytał, ja tam więcej w większości tam jest napisane. Więc wy tam lepiej czytajcie sobie.
Przeczytajcie, bo nie będziecie wiedzieli, o co chodzi.
Tu jest kolejny list Eryka. I widzicie, zaraz właśnie takie trzy listy właśnie. Ja nigdy nie odkryłem tego trzeciego listu. Może tym razem mi się uda znaleźć, ale no. Bo wiemy, ja właśnie przeczytałem to list od Brendana. Powiem wam. I tam trzeba znaleźć jeszcze jednego typka. O, to tu leży Brendan, jak widzicie. <laughs> A to nie jest Brendan, bardziej to bardziej szkielet Brendana.
Brendana.
Właśnie. Dobra. Idziemy przed siebie. Oj, żuk. Łódź. Tutaj się u góry pojawiły. Dobra, już ich nie ma. O! Możemy już użyć nowej zdolności, ale na razie nie możemy używać, bo nie zostaliśmy napełnieni jakąś mocą, która może nam dawać zdolności. O, tu kolejne żuki. Oczywiście taka walka to na razie jest pikuś, później dopiero będziemy walczyć z 10 na jednego, czasami więcej.
Potem mogą być golemy, takie inne rzeczy.
Golemy, trole, hobbity, czasami takie śmieszne stworki.
Bardzo śmieszne.
No, nawet czasami bardzo. O, widzicie, wciąż się napełnia, to znaczy, że możemy już używać nowej umiejętności. Ale na razie nie możemy.
A zaraz z kolegą pokażemy. Zaraz z kolegą pokażemy.
O, właśnie w tym miejscu.
No i zaraz z kolegą pokażemy, jak to się robi.
Tak z główki, tak śmiesznie. Ale się otwiera na przejście.
I pokaż, jak się używa tych nowych zdolności.
Na razie jeszcze nie mogę, bo muszę tam tych pięć części się jakąś siłą napełnić. Ale to zaraz będziemy.
I zaraz pokażemy.
O, się otwiera wejście. Znaczy, że... Oj, o. Tu nic nie było, czasem coś tutaj zdawało mi się.
Tam coś dalej było, mi się zdaje. Albo po prostu się cofamy.
A, to jest to pomieszczenko.
I tu będą dwa skarby.
Nawet trzy, no chyba są jakieś książki.
A, książek jest tu dużo, ale chodzi o takie skrzynki czasami.
Tam jest skarb.
I
Takich skarbów jest właśnie bardzo dużo.
z drugiej strony też jest.
Za szafą. Prawdopodobnie. O, pierścień. Pierścień możemy dać, jeśli chcemy się z kimś ożenić. Ale ja się nie będę żenił.
No pokażemy.
A jeśli i mówię, jeśli mówię, że będę nagrywał to Gears of War, no to głosujcie, no musicie sobie powiedzieć, co by chciał, będziemy też to zaliczać.
I pokazywać.
Będziecie Gears of War 3.
Tak jest. I zrobimy może głosowanie, co kto woli.
No. Ale to już w kolejnym odcinku.
Powiemy dokładniej na początek, zanim zaczniemy.
Jeszcze zależy, albo zrobimy ten odcinek dzisiaj, albo jutro. Dobra, idziemy dalej. Cofamy się do Gildii Bohaterów, tak to miejsce, tak tamto miejsce się będzie nazywać. Widzicie, no gra, no grafika nawet, no fajna. Taka w sam raz możemy się wtopić w
Beyond these broken doors lies the Heroes
Tu.
tłum. Znaczy nie w tłum, ale raczej w tło.
Co?
W tłum, <laughs> tyle mam ludzi.
It's a cannon kingdom of supremely gifted sons and daughters of Albion, bound
No ale
Nasz błąd, nie wasz.
together by the blood that flowed in their veins.
my takie głupoty gadamy.
Worshipped by the people of the great heroes came to be seen.
No, nieraz potrafimy.
Dobra, i teraz napełniamy się siłą.
I teraz będzie można magii, zdolności tu używać magii. Jak widzicie, trochę mu odwaliło.
No.
You can now channel the experience you have collected into strength, skill.
Jupi, dobra. To jest skrzynka, w tej skrzynce nic nie ma, tylko jest wiadomość dotycząca siły, dotycząca o stronie internetowej o Fable.
Strength improves combat with hand-to-hand weapons. Skill allows you to shoot fast with greater accuracy.
Fable 2.com.
Will gives you control over the forces of magic.
Czekać.
Zaraz pokażemy wam zdolności, co i jak używać.
Before you is a Cullis Gate.
Dobra.
It reacts to the will of one who seeks to use it.
Teraz mogę używać zdolności, jeszcze nie.
You have not been able to use will yet, but the simple
Czekajcie.
Za chwilę pokażemy dokładniej.
act of reaching this place has given you will experience. You need to learn a will ability to activate the Cullis Gate.
O, okej, dobra. A słuchajcie, takie zdolności jest siła, czyli style brutalne, dodają nam więcej, lepsze ciosy.
Now use the knowledge you have gained so far. Skill, will.
Budowa ciała, czyli obrażenia.
The stronger
Odporność, życie.
Odporność to życie.
the more damage you can
Potem umiejętności, style zręczności, czyli oczywiście obrót, jak widzicie na filmiku.
Dexterous unlocks special moves.
Potem celność, oczywiście szybkość.
The greater the accuracy, the more damage you can inflict with pistols, rifles.
A wola to już są normalnie magia. To ja wezmę wstrząsnę ich po kolei. Ja wam pokażę na chwilę uaktywnię.
Magię.
Patrz.
Excellent. Can you feel the power?
I fuck. I się otwiera.
Well done.
Ale widziałem, bo tutaj mogę jeszcze coś jednego wziąć do siły.
Now you are ready to begin your journey. Use the Cullis Gate.
Wezmę style brutalne. To się blokowanie. Przejrzymy tutaj wszystkie przedmioty.
Aj, weszłem w ubrania. Jeszcze w broń. Ale zobaczcie. Pierwsze miało jeden drewniany miecz, a ma już 18. No widać, że jest o wiele lepsze. Kusza też dobra. Teraz włazimy. Teraz będziemy właśnie już dwie. Oj, pomyliłem się. Guziki. Dobra, włazimy do... Nad jezioro. Teraz będziemy właśnie znowu z żukami. Dobra. W kolejnym odcinku to tylko dojdziemy do barykady przed miastem i skończymy odcinek.
I
A w kolejnym odcinku będziemy walczyć z bandytami i z ich szefem Tagiem. A dopiero w kolejnym odcinku, teraz tylko jeszcze dojdziemy.
Use your
tu jest tak sporo żuków.
No, warto sobie pobić.
Tylko magia odblokuje tylko.
Auć! Pobolało. O i... Mamy teraz kulę doświadczenia.
Those green orbs hold the knowledge and experience of the creatures that you.
Właśnie mówi teraz, że musimy iść przez pieczęć do Bowerstone, czyli do pierwszego miasta. A tam właśnie już idziemy. Tylko najpierw będziemy myśleli, tam będzie barykada i przed barykadą skończymy.
Jakbyście mieli jakieś problemy, pisać.
Pisać na... komentować przede wszystkim.
Tak jest.
Jak był jakiś błąd. Ale nie mówcie, że po prostu nagrywamy źle, bo nie mamy żadnego programu do nagrywania na Xboxie. My gramy na Xboxie, więc nam tego lepiej tam na to uwagi nam nie zwracać. Po prostu my nagrywamy tylko to, żeby pokazać w ogóle, jak to przejść.
Możecie sobie na komputerze tak też przechodzić. To jest mniej więcej to samo, tylko inne ustawienia kontroli. Jak chodzić i takie rzeczy. Bo oczywiście komputer ma klawiaturę, a Xbox pada.
Ale można sobie też podłączyć komputera pada i można sobie zagrać na padzie.
Tak.
O, dobra.
Tylko że większość ludzi woli.
Jest ta barykada, tylko jeszcze pogadamy z tym typkiem.
Apologies, citizen. The road to Bowerstone is closed due to the bandit activity.
I będziemy zaraz kończyć.
I'm afraid that as long as the bandit Tag is alive, the road stays closed.
Zaraz skończymy odcinek.
If you're in an hurry, like, you can always take care of Tag yourself.
Dobra. Czekamy jeszcze chwilę.
So, the road to Bowerstone is closed.
Tam w oddali widzę coś świecącego.
It would seem
A to
Ale nie wiem.
Tag has been capturing traders on their way to the Bower Lake camp.
już w następnym odcinku pokażemy.
He is a danger to all and must be dealt with.
Dobra, ja kończę i dziękuję.
Do następnego odcinku.
Na razie.